Ja jestem Master, łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem też. My już gramy w taką grę World War Heroes. Moi ludzie, ja to mam na innym telefonie. Jestem to tak dobry, jestem najlepszy w to na świecie. Ja to, ludzie, znam tą grę. Ja tą grę znam, tylko że na tamtym telefonie nie miałem nagrywania, a chciałem wam właśnie pokazać tą grę. No to dobra. Ja to już robiłem, grałem sobie bardzo długo, mam już shotguna, jeszcze jest karabin jakiś snajperski, maszynowy karabin. Dobra, to tam teraz trzeba, wymieniamy se. Ja w to grałem, ludzie. To jest celownik. Dobra. Ja w to grałem. I trzeba granat rzucić. I sobie idziemy, dobra. Otwierają nam. I tam jest czołg, którym zniszczymy tamten czołg. I my będziemy walczyć z Niemcami. No bo <laughs> musicie mi uwierzyć. O, widzicie, ludzie, ja nie kłamię. Dla widzów bym nigdy nie kłamał. A możemy sobie wszędzie postrzelać? 800 hajsu, dobra. No nie, ja muszę to coś kupować. Ja nie chcę tej. Nie, karabiny maszynowe, Jezu, czy ja to muszę kupować? Kup to już mi. No to jest dobra broń, ale ja wolę karabin taki, ludzie. Bym miał, nie miałbym MP3, dobra. Ta mapka, przecież pociąg był fajniejszy, ale pajączku. No weź mnie strzelaj.
Ale sobie koralowo nos zrobiłaś.
O, zobacz, ludzie, jaki jest nowy. O, proszę.
Nie masz dziś iść do pracy?
I jest nawet o taki, ludzie, to jest fajne, bo to jest... Musimy podejść bliżej i go z shotguna.
Przechodzi do lamusa.
Tam był duch, ja go widziałem, nie musicie mi mówić, że tam był duch. No bo jest Halloween, to oni taką wersję zrobili z ducha. A, elo! O, widzicie? Widzicie? A najgorsze mapy są tam, gdzie z ziemi normalnie jak jakieś ręki wystają. To mnie brzydzi. Siema. Elo. Jak tam, stary? Fajny dzień? No, nie fajny, bo już nie... O, idź se. Dobra, już.
Albo nie, niech pan ją weźmie. Starsi ludzie zawsze psują zabawę.
Dobra, chodźcie. Oni są tam! To gdzie ja poszłem jak debil? Oni są tam, Jezu. Idź ty. Ty też pan idź. Bo o, tam jest jakiś. Nie. Nie rzucisz mi bombą. Dobra, tu jest. Szybko. Tam, tam, tam jest, tam jest.
Jest stara i zasuszona, tak samo jak tamten pan. Odłóż ją tam, gdzie trzeba. Na śmietnik.
Mnie z tamtego mur zabił. Dobra. Oni są tam.
Hej, Patryku! Jesteś gotów na dzisiejszy super wieczór? Tak, będzie super! Czy jesteś gotów poszaleć?
Weź, idź ty. Dobra, szybko to bierzemy. No wiesz, to i mamy ulepszone granaty, jej. Dobra, tutaj nikogo nie ma, to też. O takim wam coś mówię. Co to ludzie jest? Ochyda to jest. Jeśli napiszecie war, czyli wojna, dam wam serduszko. Dobra, idzie. On tam. Dobra. O nie, ja chciałam do góry granat rzucić. I kogo se zabiję? No nie. O Boże, oni mnie odkryli. Idź ty, panie. L. I będzie jeszcze mapka z pociągiem, jakby co. Od razu wam mówię. Żebym nie kłamał. Dobra, chodźcie tu. O, ja ci odkryłem, Elo. Jak ja go z łopaty. Przecież to tylko jest saperskie coś. Dobra, chodź. No oni się tam respią, to gdzie ja mam w końcu ich? O, ja cię widziałem, stary. Ja cię widziałem, stary. Elo. A my se tu pójdziemy. A my se tu pójdziemy, elo. Ilu, iluwina, iluwina, iluwina. Iluwina, iluwina. Gdzie, ale my walczymy z Niemcami. Na jednej rundce wszędzie będą flagi Niemców poniszczone. My chyba jesteśmy Rosją, bo Rosja się sprzeciwiła Niemcom. To my jesteśmy chyba Rus. A ty tu se idź, dobra. Ja biorę łopatę.
Cud natury. Śmierć dla wól. Jej, wygraliśmy, tak? I zobacz, ja jestem tym player i zobacz, ja będę najlepszy gracz. O, i widzicie Eluwina, elo, Eluwina, tak dzień mój się zaczyna. Dobra, ok, ok. Mamy skrzynię. No ale ja chcę mieć 6, 7, czekajcie, ile snajperka? Ile snajperka kosztowała? Jest. Nie. Ile karabin maszynowy? No 570. Karabiny snajperskie, no. Dobra, ja sobie zbieram na karabin maszynowy. I my jesteśmy ludzie Ruskami chyba, bo oni się właśnie sprzeciwili, bo tam ci im za dużo amunicji, no i ludzi im brakło Ruskom, no to po prostu oni... O, ta mapka nie. A ja tu nie grałem. No co to jest za dynamit? Co to jest za dynamit? Co to ma być? Hello? Halo? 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 Dobra. To nie jest chyba nic takiego. Co ty? Jak ty tą rękę? Co to ludzie jest? Widzicie? Pokrwawione całe ręce tutaj są. Wejść. A nie! Ja tu grałem! Ja se pójdę na moją tajną rzecz. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja wam to ludzie pokażę. Tu jest najlepsza kampa. Bo tutaj pociski nie dolatują. Ja sobie bierałem karabin wtedy. Bo to było na... I tam sobie do nich strzelałem. Oni to mają spawn, ale mają tam spawn. I co ja... O nie! Ej, gdzie ja granat zostawiłem? Idź ty! Ja ci mówiłem, Marek Mircel, żebyś... Mircel, co to jest za nazwa? Ja się nazywam Player. Już... Bo ja tego nie przeczytałem, co by tak... No to weźcie, gdzie wy się zaspawnujecie? Za tym czymś? Dobra. Tutaj to. Ale fajną kampę. Okej. Ale fajną mieli kampę ludzie. Ale fajna... Dobra, ja nagrywam? Dobra, ja nagrywam. O weź, idź ty! Browara! Na browara se ze mną pójdź, proszę. Na browara pójdź ze mną. Daj browara, browara, daj, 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 daj. Du, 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 du. <laughs> Jak ja ich dwóch zabiłem. Seria likwidacji.
Siema. Siema? Oh my. Dobra. Podnosisz broń. No i co podnoszę broń? O, no i co mnie to obchodzi? Podnosisz amunicję. No fajnie, że... No bo mi tego tu brakuje. Ja mam mało życia, ja tego nie zauważyłem. O Jezu. Panie. 105 życia! Tyle życia się nie da. Z czego on strzela? On z MP3 strzela. Jak on tak może szybko strzelać? Idź ty! Browara se lepiej kup. Na ochronę swojego... Jak się bał, ludzie! Jak się bał. Gnój mały. Jak się bałeś? No, żartuję. No on, ludzie, wiedzieliście, że on się bał. Sam się bał. A szkoda... O tutaj... O! Co my mamy za kampę? O tam by mógł... Dlaczego oni tam wejścia nie zrobili? Że tam by O jak ja mam mało życia, Jezu. Ja tego wcale nie widzę. Dobra. Szkoda, że... No koleś. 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 Czekajcie, bo to za długo. Dobra, nie ma, chodźcie. Jestem sam w domu. Dobra. No granat mogłem rzucić, typie! Typie! Szkoda, że nie wolno strzelać w swoich, ale wtedy każdy się nawalał. No gdzie wy macie w końcu spawna? Weź się odwal. Jak ja mu to w łeb dałem. Jak ja mu to w łeb dałem. Ej, jeszcze raz, dawajcie. Jeszcze raz. Ej. Dawajcie i go od razu z tego. Idziemy! Idziemy! Oby teraz była... Ej. Czyli ja byłem najsłabszy, a ty jesteś najlepszy. Dobra, ludzie. Teraz oby była mapka z pociągiem. My jesteśmy na jakimś